No więc cześć, witajcie, ja jestem Simon. Dzisiaj jest ze mną ekipa tutaj z 12, 12A. I tak sobie na treningowym znów poczynamy. Tam możecie u mnie już zobaczyć materiały właśnie z treningowego pola bitwy. No chłopaki, przywitajcie się chociaż, a nie.
Cześć.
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 No jest tutaj nas trochę.
Gdzie to?
I próbujemy zrobić taki fajny myk. Tylko ja tu coś nie ten, nie za bardzo.
Nie no, ustawcie się za nami.
Dół, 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 Robert.
To tak się wzdłuż mamy ustawić wszyscy?
Ty, o lol.
Znaczy, najlepiej jakby to był pierwszy czołg, wiesz, bo 113, bo on ma taki płaski.
No to 113 wpychamy, no.
Wjeżdżam.
Dawaj, Przemek.
Patrz, wypchniemy go.
<laughs>
A gdzie jesteście?
No najlepiej tu byłoby mausami wepchać, nie?
Tutaj, w lewo, twoje lewo.
Gówno komentarz.
Czego ja was nie widzę?
Tutaj koło lorki.
Otwórz oczy.
Jesteśmy na F7.
A, ej.
No jak ten.
Już prawie tu wjechałem.
Na dole?
<laughs>
Nie, mamy za mało mocy, wiesz?
No.
Spoko.
Kurde.
No co? Co wy robicie? Co wy się wpychacie pod górkę?
Tak. Tak. FS i teraz zjedź.
O Boże.
Aha, bo wy tu... Ej, lol, widzicie jak lol spada HP, ale nie widzę was. No spoko.
Nie, podjedźcie, podjedźcie.
Dobra, czekajcie, czekajcie, jadę, jadę, jadę. Spoko.
Niech DFS zobaczy.
Tylko się musisz porządnie rozpędzić, wiesz? Żeby wskoczyć tutaj.
O, tu będzie dobre, dobre, czekajcie, czekajcie. Muszę się rozpędzić.
Dobra, stójcie, już nie ma co wpychać dalej.
No. Tylko ta 113, nie wiem, czy się na nic nie zablokuje znowu, chociaż no zobaczymy.
Ej, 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 bo
Dobra.
Ale dawajcie do
obiekt, podjedź.
Nie, co ty, wiedziesz.
przodu, bo inaczej nie będzie ściągło.
No, o, pięknie.
<laughs>
Ej, leci mi HP, leci mi HP.
<laughs>
No. Ej, kurde, spadłem trochę. Oj, oj, w kogoś chyba strzeliłem.
Strzelać nie mogę.
No.
No ale fajnie, fajnie to wyszło.
Dobra.
No.
No. Ja muszę
No, także to tak.
Ja masz 1200 damage'u.
wycofać. <laughs> Ja 3100, więc no. Ale to bo tylko spadłem, wiecie, zjechałem z was, nie?
No.
No, także to jest takie.
Ale nie jak na Apache ustawione.
<clears throat> Chłopaki, dajcie mi coś powiedzieć. To są takie nasze życzenia noworoczne od klanu 12A dla widzów.
Czekajcie, wezmę coś lepszego.
No, także jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzącego roku 2014.
Słuchajcie,
A my sobie będziemy dalej poczynali.
powtórzmy to jeszcze raz. Wiecie, zróbcie tak samo, nie?
Także, Filip, daj mi powiedzieć.
Dobra. <laughs>
Także lajkujcie, subskrybujcie, followujcie, komentujcie, a my się z wami żegnamy.
User joined your channel.